W dzisiejszym odcinku Minecraft Więzienie będziemy mogli się pomniejszać, a to daje nam zupełnie nowe możliwości. Więzienie jest wypełnione przeróżnymi tunelami, które będziemy mogli wykorzystać do tego, żeby uciec. Zipek będzie strażnikiem, a ja, Doknes i Tritsus będziemy więźniami. Czy uda nam się uciec? Przekonaj się sam i oglądaj do samego końca. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj ten kanał i obczaj też koniecznie filmiki chłopaków, ponieważ nagraliśmy kilka różnych ucieczek z więzienia.
Dzień dobry, panie i panowie, dzień dobry widzowie i dzień dobry także wam, więźniowie.
O nie, to się źle zaczyna.
Znowu ten typ,
Dzień dobry.
Ej, ale wypuść nas choćby tutaj.
znowu ten typ.
O mój Boże, jakie to jest wielkie więzienie!
Ej, bo ja, ja wiecie co?
Czemu ty jesteś taki wielki, a my tacy mali?
E, panowie, dlaczego jesteście tacy malutcy? Co tu
A bo
No, no to nie moja wina, no to nie moja wina.
się dzieje? Ej, przepraszam, panie Jeżu, panie Jeżu, chodź tu.
mnie gazy cisną.
Panie, panie władzo, co się...
Panowie, proszę się zwiększyć, proszę się zwiększyć. Co to ma być w ogóle?
Eee, ale nie, bo ja tak niechcąco. Tak w transporcie nas zmniejszyli.
Dobrze, także tak jak już widzicie, mamy tutaj w więzieniu niesamowite zdolności na powiększenie i zmniejszenie, ale tylko w więzieniu, panowie.
Ej, ale aż tak?
Ej, panie więźniu!
Okej, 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 dobra, a ja się bo... Ten duży jakiś jest, on jest za duży trochę, a mnie to...
Nie ma samowolki. Spokój ma być. Proszę się zmniejszyć z powrotem.
To jest niezręczne.
Ale jeszcze, jeszcze do normalnej wielkości proszę. Proszę, bo ja tutaj... Proszę się słuchać, bo naprawdę dostanie pan z siekiery. Proszę.
Dobra, już się zmia...
Co się dzieje? Co się dzieje?
Już, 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 już.
O! O! Ej, on wchodzi do
No nie!
Już.
kanalizacji! Ej, dla niego chyba izolatka musi być.
No nie, mamy ucieczkę. O!
Już.
To jest...
Kurde no!
Ale to...
Uciekł mi,
O!
O nie, dobra, dobra.
dobra.
O!
O!
O nie!
O! W szpitalu jest!
Gdzie jestem?
W szpitalu jest!
O, bardzo dobrze, dobrze.
Oj, oj, oj.
Stop, cisza i spokój, proszę więźniowie.
E, panie władzo, więc co się robi w tym więzieniu?
W tym więzieniu będziecie sprzątać, będziecie zmywać podłogi, będziecie pluć na twarz niegrzecznym więźniom, więc e, zapraszam tutaj, proszę.
Co?
Ale do szpitala?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ej, co on robi? Co on robi?
Dobra, koniec, koniec.
Ej, ej, czemu ja tu jestem? A, byłem grzeczny.
Proszę wyjść, proszę wyjść. Dobrze, panowie, czas e, pokazać wam wasze cele, więc zacznijmy może od pana najmniejszego Doknesa.
A.
Zapraszam, panie Doknes.
<laughs> Taki trochę ziomek.
<laughs>
Jesteś taki, taki średni jesteś, taki średni.
No.
Czyli co, ale każdy z nas ma swoją celę?
Dobra.
Ale ja, jest, ja jestem niepełnoletni.
Tak, tutaj jest cela Doknesa. E, pożegnaj się, pożegnaj się. Z... Ja, jesteś niepełnoletni?
Okradł
Ja m- mogę być w więzieniu?
To co ty tu robisz?
spożywczaka, sklepik szkolny okradł.
Ja tylko gumę kulkę wziąłem ze sklepu.
<laughs> Dobrze, proszę, panie Karolu, zapraszam tutaj. Proszę, Karol. Ej, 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 ej.
Ej, ale ja, ale...
Pojedynczo, pojedynczo.
No, siedź tam już, dobrze.
Właśnie,
<laughs> O nie.
Dobrze, Zipek,
właśnie.
O.
I proszę, proszę, e, ty tutaj.
zamknęliśmy ich na to, zamknęliśmy ich. No, nie, zamknęliśmy ich, stary. Wiesz,
Nie,
Widziałem.
ja też jestem
nie, nie, stary, nie.
Śniegu widziałeś.
strażnikiem. Ja też jestem strażnikiem. Patrz, jak inaczej
Tak, myślisz?
Jest git, Damian.
wyjaśnisz to?
Pokazać,
Ja, jak,
Patrz, patrz na
ej.
patrz, zobacz na to.
to. Patrz na to.
Co?
Stary, pokazać ci, dobra, zostaw to, zostaw ci, chodź, pokażę ci coś,
Widzisz?
Co on robi?
chodź, dam ci coś, chodź, dam, dam, dam. To jest kij na baby, moja pała.
No, no.
Trzymaj. Chcesz jedną taką pałę?
Wiesz?
<laughs> No, no weź
Gdzie do mojej celi?
Trzymaj.
potrzymaj trochę.
Którędy do mojej celi?
Trzymaj.
Dobra, okej, dobra.
Potrzymaj, dobra, już, do środka, okej. Dobrze, więźniowie, więźniowie, więc tak, tak, słucham, słucham.
Panie władzo, ja mam problem. Ja mam problem. Może pan do mnie przyjść na chwilę? Bo w mojej wannie nie ma wody.
Eee, w jego wannie...
Jak to, ale to nie jest, to jest kibel, stary, to jest kibel.
To jest kib... <laughs> Ojeju.
Dealer!
Co? O nie, to się
<laughs> Nie wiem, po co tam
Dealer!
myłeś? To jest
wskakujesz.
Dealer, dealer!
serio kibel.
Panowie, proszę o spokój, proszę o spokój.
Co?
Tutaj.
Co ty tam podsłuchujesz?
Co jest grane?
Co się dzieje? Gdzie on jest?
Ej, to ci, ci. Ej, kto jest?
Ej, gdzie? Co jest? Gdzie jest jeż?
Tu go nie ma jak coś.
Panie Jeżu, gdzie ty jesteś?
Gdzie on polazł?
Otwieramy wszystkie cele, proszę bardzo. Okej, czy w tej wodzie on jest?
Eee...
Nie ma go. E, znaczy w wodzie, o Boże, to kibel, fu. Dobra, e, czy tu jest? Nie, też go nie ma. Tutaj?
O! Co ty tu, Karol, robisz?
Dzień dobry. Szukałem jeża Tritsusa.
I co, znalazłeś go?
Y, tak, umarł.
A, okej, chyba wiem, gdzie jest.
Ty tu spadł z
Chyba wiem, gdzie jest.
<laughs>
drabiny.
Dobra, bardzo dobrze, bo to jest e, najbardziej denerwujący więzień w tym więzieniu, więc e, może tam zostać po prostu.
O, cieszę się, że nie jestem to ja, ani Damian.
Dobra, panowie, proszę bardzo, proszę wychodzić, tu jest twoja cela, tu jest twoja...
Um, jakie są aktywności właśnie przewidziane dzisiaj?
Zapraszam, właśnie, chciałbym wam pokazać, jakie mamy aktywności przygotowane. Zapraszam, zapraszam.
A panie władzo, bo mi się wydaje, bo doknes mi pokazał, że ma guzik jakiś.
Ta, ty masz guzik, wiesz, gdzie masz guzik?
Tak, masz guzik?
Jak pan go zabije, to wypadnie, no.
Tak, masz guzik, naprawdę?
Nieprawda. Ale dlaczego pan chce mnie bić?
Ale przecież... Ale bo, ta, bo tam wrócisz przecież do sanitariuszki i wiesz, i sobie wrócimy do zabaw. Także masz ten guzik, czy nie masz tego guzika? Lepiej się przyznaj.
Nie mam.
Nie masz.
Nie, żartowałem, chciałem tylko sprawdzić go. Bo tak, wie pani, panie władzo, bo ja to chcę być pomocnikiem strażnika zawsze chciałem.
Okej, okej.
Wie pan, panie władzo?
Tak, naprawdę. Chcesz być sprzedawczykiem.
Tak, tak. Tak, chcę być, chcę być sprzedawczykiem,
Za niski jesteś na...
Nikt nie lubi sprzedawczyków akurat, także...
tak. O nie! O nie, ale to mogę sprzątać kible.
<laughs> Dobra, panowie, zapraszam na środek.
Jeżeli będę mógł uciec. E...
Panie Jeżu, gdzie jest Jeż? Czemu Jeża tu nie ma?
Ej, gdzie on?
Widziałem, przecież on wziął drzwi w twoich oczach!
Ja, ja ją wziąłem, ja ją mam, ja ją mam.
Ale nie, on go podniósł. Ej, gdzie on jest? Gdzie jest Tritsus?
Gdzie, gdzie jest Jeż?
Jak on uciekł z izolatki?
Ja nie wiem, jak on to zrobił.
Ja nie wiem, ale jak mogę coś od siebie dodać, a mogę?
No, no.
Co ty chcesz dodać?
To ja nie wiem, czy to jest legalne, żeby niepełnoletniego wpakować do więzienia. Co ja tu robię?
A ile ty masz lat?
Ale, a, a wziąłeś tą gumkę, wziąłeś tą gumę kulkę, czy nie?
Ile ty masz lat?
No wziąłem.
<laughs> No to co?
Co?
No to się pytasz.
Ukradłeś te karty Pokémon, czy nie?
Nie, kart Pokémon nie kradłem. Tylko wy...
Nie?
Kiedy otworzycie izolatkę?
wziąłem kul gumę kulkę, wyszedłem i już na mnie czekał pan policjant za drzwiami.
A, no właśnie, no i bardzo dobrze.
I...
Nie kradnijcie gum kulek.
I pan policjant wsadził się tutaj i tutaj mam dla ciebie dwie kulki, jeżeli byś chciał kiedyś ten
Co?
Ej,
Dwie,
ukraść jakąś.
otwórzcie
dwie kulki?
Więc
izolatkę.
Co jest grane?
no, więc proszę się uspokoić.
No ja lubię.
E, panowie, <laughs> tak lubisz, to chodź, chodź na górę, chodź na górę.
Okej.
Gdzie są gumy kulki?
Chodź, chodź się zamkniemy tutaj w celi.
Dobra, to ja może...
Chodź, chodź, chodź.
Um, Tritsus, gdzie ty jesteś?
Dobra.
O, tu coś jest fajnego.
W izolatce
Proszę bardzo, to są
Ale to nie są gumy
jestem.
moje ci.
kulki!
Ja,
Nie?
To nie są gumy kulki, panie policjancie!
Nie? Na pewno? No, no to proszę wyjść.
To nie były gumy
No właśnie.
ja jestem w
kulki.
Dobra, nie wiem, o co chodzi.
izolatce, ale pod łóżkiem.
W izolatce pod łóżkiem? Co?
No.
Ej, panie władzo!
A, on się zmniejszył.
On, on jest schowany, ale skubany!
On się zmniejszył i się schował pod łóżkiem.
I myśleliśmy, że go nie ma.
Ej, on oszukuje nas? On nas zamknie tutaj teraz. A, jest tutaj!
O, o, o. Jest chytry?
A, próbowałeś nas zamknąć, nie ma.
Aj, aj, aj.
A gdzie? I znowu tam wszedłeś?
Chyba tak. To może lepiej.
Ty, wychodź stamtąd już.
<laughs>
Jaki on jest wielkości?
I się powiększ.
Właściwie, co jest z nim? Co, co, czy on jest widoczny?
Gdzie, gdzie ty jesteś teraz?
Czy on jest mikrobem?
Gdzie ty jesteś?
On jest mikrobem, panie władzo.
Dobra, poczekajcie. Zobaczmy, gdzie on jest, bo inaczej go nie znajdziemy.
To, a co mamy robić z Rudym teraz?
Poczekajcie, albo chodźcie ze mną poszukać go. Gdzie on jest?
To może... Bo...
Nie, od... od...
On chyba jest w środku gdzieś.
Od... E...
Ajajaj.
Nie udało ci się niestety.
<laughs> Nie dzisiaj.
A, panie Jeżu, panie Jeżu, ty uciekłeś.
E...
Dobrze, nie chcesz się z nami bawić, to nie. Dobra, zapraszam panowie, zapraszam, bo tutaj wam pokażę, jakie mamy aktywności również e, dla dobrych więźniów.
O, a co to?
A wy jesteście dobrymi więźniami, także tutaj mamy konkurs O X-a.
Co, co za rzeczy?
Będę wam zadawał pytania, osoba, która nie odpowie, dobra zabawa, dobra zabawa generalnie.
O, okej.
Także jeżeli osoba nie odpowie, to tak, e, znaczy, chodź tu, też możesz dołączyć, chodź, chodź,
To więzienie to jest dobra zabawa? To jest hasło tego więzienia?
Tak?
chodź. Tak, jasne, że tak. Zabawimy się, będę wam zadawał pytania, jeżeli nie odpowiecie, to się spalicie w lawie. Co wy na to?
Jak nie odpowiemy? To
Nie!
Tak.
odpowiemy! Panie władzo, odpowiemy!
Jak odpowiecie źle, jak odpowiecie źle. Dobra, zapraszam. Uwaga.
Panie i panowie, pytanie na dziś. Macie odpowiedzi tak oraz nie. Zielone tak, czerwone nie. Czy pizza z ananasem jest dobra? Tak czy nie?
Jak mamy... A, lubisz?
Macie pięć, cztery, trzy, dwa.
Eee, nie zmieszczę się!
Jest obrzydliwa!
No to zmieniaj.
Ble.
Ty jesteś obrzydliwy. O, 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 o. O!
Niestety, ale zostajesz
O!
Dobrze.
spalony. Bo słuchajcie, pizza z ananasem jednym smakuje, innym nie.
O! Jest dobra. Nie.
Czyli jednym słowem jest dobra, zależnie od tego, czy ktoś ją lubi, czy nie.
A, sprytne.
Kolejne pytanie, zapraszam, zapraszam.
E, a za, zanim odpowiem na pytanie, czy mógłbym e, na chwilę do celi iść skorzystać z toalety?
Tak? Eee, no dobrze.
Bo boję się, że zginę, a nie chcę ginąć z e, niezałatwionymi sprawami, nieskończonymi.
Dobrze. Dobrze, proszę bardzo.
E, to sekundę, pan się nie patrzy, okej?
Jasne, dobra. E, idziemy bawić się. Dobra, panowie, no to skoro tak, skoro jesteśmy we dwójkę, to...
Już, już, już.
No, aha, myślałem, że...
Już, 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 to było szybkie, to było szybkie. Nie, bo ja tak chciałem, to była szybka, szybki strzał, tak zwany.
Proszę, proszę. Okej, no rozumiem.
Tak, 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 tak.
<laughs> Dobra, więc się bawimy jednak wszyscy dalej. Proszę się ustawić, dlatego że kolejne pytanie. Czy pizza margarita jest...
Znowu pizza!
<laughs> Lubię pizzę, okej?
<laughs> Chyba głodny ktoś tu jest.
Jestem pół Włochem. Jesteś pół... Jestem pół Włochem.
<laughs> O nie.
Dobra. Czy pizza margarita jest tylko i wyłącznie z, z serem?
Margarita. Nie no, jest jeszcze z ciastem.
No właśnie.
I z sosem.
Trzy, dwa, jeden. Niestety, Jezu, nie odpowiedziałeś dobrze.
Ale
A wy...
W ogóle nie powiedział.
je...
Au!
A wy dobrze, dobrze odpowiedzieliście.
Najgorzej.
Zapraszam.
O, tak, to było podchwytliwe pytanie, rozumiem.
To było podchwytliwe, tak. Dobra, Jezu, chcesz dołączyć do nas?
Aha.
<laughs> Zapraszam. Ej, ja się cieszę, bo ja nabijam wam śmierci na ferajnie, ale zarąbiście.
O nie! Już masz czterdzieści śmierci, Tritsus, a najmniej gra!
<laughs> Dobra, panowie, kolejne pytanie.
O mój Boże.
Uwaga, jesteście gotowi?
No i Jack Frost zabił dwadzieścia pięć.
Dobra. Uwaga, kolejne pytanie brzmi, czy kanał Zipek jest fajny?
E, tak, oczywiście.
Ta!
Oj, tak.
<laughs>
O nie.
Ej,
Oczywiście, że tak!
Ten nabija dalej, czterdzieści
przecież nie jest!
To nie jest pytanie względne, on zawsze jest fajny.
jeden. O nie. Tak, subskrybuję, subskrybuję.
Jezu, chcesz się zabawić dalej?
Tak.
Ta!
<laughs> Dobrze, kolejne pytanie, panie i panowie. Czy kanał Dealerka jest fajny, tak czy nie?
Tak! Ta, ta, tak.
Tak!
Oczywiście, że tak!
No ej!
O! Ale hejter.
Nie.
Ej,
Co jest?
Jezu.
czemu pana tak to bardzo bawi?
Jezu, masz kolejne
Nie, nie gram, nie gram.
Bo on ciągle... Ej, to może go tam zostawmy w tej...
Ej, nie uciekaj!
A może w izolacji niego siedzi w takim razie.
Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Dobra, panowie.
Nie gram z wami, obraziłem się i uciekam z tego więzienia.
Czas na kolejną zabawę.
Ale on,
Jako że nie ma z nami już Jeża, <laughs> zapraszam na boisko, chodźcie.
<laughs> E, to tak można chodzić po więzieniu, jak jest więźniem?
Ale <laughs> spokojnie, on i tak nie ucieknie, nie ma jak, nie ma jak.
on nie wie jak.
A, dobra, okej.
Nie wie jak, on jest za głupi, żeby uciec.
On jest za głupi, no.
Dobra, panowie, uwaga, bawimy się w kosza.
O nie.
To jest piłka, uwaga.
A będą kotlety może? Bo ja nie mogę biegać już.
Piłka zostanie rzucona. E, tak, jasne,
E, to jest nie fair, bo ja
O, dziękuję.
proszę, proszę jedzonko.
jestem niższy, ja nie sięgam.
Ej, ej, ja jestem jeszcze niższy.
No to urośnij, urośnij, masz problem. Dobra, <laughs> uwaga, jesteście gotowi?
<laughs> Tak.
Tak to chyba nie dorzucisz nawet do kosza, wiesz? Jesteś troszkę za mały. O, o, bardzo dobrze, proszę się zrobić, proszę się zrobić gigantem.
<laughs>
To będzie pojedynek gigantów. Uwaga, panowie, stoicie na białych polach, ja rzucam wiaderko i zaczynamy do dwóch punktów.
Fajnie, fajnie.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, ho!
O, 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 ej!
Kto zwycięży, kto zwycięży, e, dostanie ode mnie coś fajnego.
O, o! O! E, o nie!
O, no nie, no gruby lecisz!
Gdzie?
Lecisz po piłkę!
Ej, gdzie to jest?
Poza ogrodzeniem, lecisz po piłkę, gruby.
Jak to mam lecieć po piłkę? Co ja...
Za, ma, za, za ogrodzenie mam być.
Ej, ale, ale jak wyjdziemy za ogrodzenie, to...
Dobra, poczekajcie chwilę.
Ej, bo on, on ucieknie wtedy <laughs> chyba.
Już.
O nie, nie mogę...
Już mam.
O!
Nie ma, zgubiła się
O!
Ej, ale po co macie?
piłka.
O! Panie władzo, bo ja trochę uciekłem, ale, ale ja zginę, nie? Jeżeli nie wrócę.
Proszę wracać, proszę wracać.
Ale <laughs> nie mogę wrócić.
Panowie, dobrze się bawimy w więzieniu.
Ale ja nie mogę wrócić tutaj!
Czy chcecie uciekać, to...
No chciałbym uciec.
Siema.
A co? Co?
Ej!
<laughs> Okej, to, to, ja, to, ja, to
<laughs> Jak on to zrobił?
Zapraszam z powrotem, chodź, chodź, chodź.
ja wracam, to ja, to ja wracam.
No, no, no.
To ja wygrałem, co wy...
Dziękuję za dźwignię, Jeżu.
A nie, nie wygrałem, bo za daleko rzuciłem.
Tak, e, wracamy, wracamy.
Kto miał dźwignię?
Przez ciebie straciliśmy w ogóle.
Jeżu, niestety, ale musisz zostać jak na razie. Chodźcie, panowie, chodźcie.
No nie!
Muszą dokończyć mecz.
Ja bym go do...
Czemu jestem gorzej traktowany?
Uwaga! Uwaga, <laughs> no bo uciekasz, bo uciekasz.
Bo jesteś głupi.
Dobra, panowie.
Składam wypowiedzenie z więzienia.
Osoba, <laughs> nie ma czegoś takiego.
<laughs>
Uwaga, panowie, która, osoba, która wygra, będzie mogła zdecydować, co zrobimy z Jeżem. Uwaga, trzy, cztery, start.
O! O!
Go.
O! Ja chcę, ja chcę!
O!
O nie! Czy to...
Okej, mamy jeden punkt.
Jest!
Co?
Mamy jeden punkt dla
Woo!
Wrzucił?
Doknesa.
Yo! A do ilu gramy? Do dwóch? Czy do...
Do dwóch, do dwóch. Ty masz piłkę teraz, także okej.
O kurczę. To, a to oddaję ci?
Start, go.
Czy...
Nie, nie, masz piłkę, masz szansę na powrót.
A! Okej, dobra. Kiwam się. Hu, hu, hu.
Uwaga.
A jak się rzuca? Daleko się rzuca? Nie, tak się rzuca, okej.
O nie, nie trafiona!
Nie, nie, nie!
Kto zabrał? Doknes zabrał i co?
Nie mogę wycelować! Czy... No nie
Jest!
Jest kolejny punkt!
wierzę! Nie umiem w to grać.
Niestety, panowie, niestety.
Najgorzej.
Niestety, Karol.
To co robimy z Jerzem Tritsusem?
E, Doknes, e, chodź, chodźcie, chodźcie. Bo teraz decydujesz, Doknes, co robimy z Jerzem.
Wow, masz władzę, Doknes.
Ej, znowu go nie ma, panowie.
Schował się po... Schował się gdzieś.
Schował się gdzieś, no i co miał zrobić?
Jezu, gdzie jesteś?
O nie.
Dzień dobry. E,
Gdzie, gdzie on jest?
Zostaw mnie.
dobra, panowie, panowie.
A, tu jest! <laughs> Ej, on ucieka, panie władzo!
Zostawcie mnie. Ja już mam dość tego traktowania, naprawdę.
Ej, bo Doknes miał wybrać, co robimy z nim.
Właśnie.
Ja już mam dość tego traktowania. No nie!
Gdzie on?
Czemu ty ciągle
No nie no.
Co jest grane?
uciekasz?
Nie, panie władzo, mnie to już przerosło, ja chyba chcę do celi mojej, ja już, już się niedobrze mi robi.
Tak, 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 jest noc, jest noc, także wszyscy wracamy.
Tak, jest noc, ja chcę do Wkimę już.
Znowu go nie ma.
To pan tego, pan tego Tritsusa do, do, dowali, a ja chcę do celi.
Dobra, panowie, zapraszam. Ja, ja się... No, tak, tak, proszę bardzo wchodzić.
Ja już uciekłem.
On nie uciekł, pan go złapie.
Doknesie, proszę wchodzić.
Chodź, Doknes, do celi wracamy.
Zapraszam. Dobrze, panie Doknesie, jako że nie mogę nic zrobić z jeżem, e, co byś chciał dostać e, w ramach nagrody?
Bidet.
Bi, bi, bidet? E, a masz
Bidet.
Bidet?
kibel tutaj.
No bo wiem, a gdzie się mam myć?
No, jakby na basenie.
No w kiblu. To jest all in one.
Na razie wycieram w kołdrę.
Tam jest chlorowana woda akurat na basenie, także tam się możesz umyć. Czyli chcesz się umyć, tak po prostu?
Ale nie, jeżeli chodzi o to, co z Tritsusem chcemy zrobić, znaczy co ja chcę zrobić, to ja bym chciał, by Tritsus pokazał, jak ujeżdża kaktus.
Dobrze.
Co?
Zamykamy. Za chwilę ci po... Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co to za ucieczka?
Jaka?
Panie Karolu, ja widzę, że, że tutaj ucieczka.
O, dilerek też uciekłeś?
Oj, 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 nie podoba mi się to.
Nie! To nie tak!
Gdzie on jest? Gdzie on... Tu jest! Tu jest?
O, o!
Widzę go, widzę go. Uwaga, ucieknie, nie, ucieka!
Huh!
Nie, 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 nie. Ja cię zaraz złapię. Okej, gdzie on jest? Co, co się stało? Gdzie ty zniknąłeś? Ej, no zaraz, panowie, mieliśmy iść spać, no. Gdzie on jest?
Gdzie on się podział? Dobra, okej, szukamy go.
O nie! O nie! Co to jest?
Zaraz cię znajdę.
Co za miejsce? Gdzie ja jestem? Czemu to więzienie jest takie duże?
Tu, czyli jesteś dalej maleńki, okej, okej. Czy on jest na strzelnicy?
O, o.
<gasps> Chodź tu!
O nie, zostaw mnie!
Doknes!
O! Co to za ucieczka?
Doknes! Szybka akcja!
Gdzie ty jesteś?
Gdzie?
Nie widzę go!
Gdzie jest doknes?
O nie,
Też uciekłeś,
Nie!
utonął!
doknes?
Jestem u siebie.
Jak to u siebie?
W celi.
Gdzie?
Dobra, pozbyliśmy się jednego więźnia, także
Chodź!
A czekaj, bo utknąłem tu.
spokojnie, jest teraz spokój trochę większy.
O nie! Utknął w... Panie władzo! Ja chciałem uciec, ale kolega utknął w kiblu.
Tak?
To jest ważniejsze.
Ojejku, tylko nie to.
O nie, nie mogę uciec sam.
Panie kolego.
Bo... Bo doknes, strzeliłeś naszą ucieczkę.
Pa, gdzie? Pa, pa, o, o.
W kiblu się to... On to nie w kiblu.
O nie, najgorzej.
Panie...
Doknes, byśmy uciekli! W kiblu się...
E, ale tutaj?
Musiałem się umyć. No nie miałem...
Serio?
In... A gdzie była woda? Tylko tu była.
W kiblu. To mogłeś na sucho się umyć.
Dobra. Masz, żeby nie był samotny, wszyscy będziemy.
Co? Zamoczymy łóżko? Co, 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 co się dzieje?
<laughs> Zamoczy mu.
Panie władzo! Panie władzo,
Wszystko mu zamoczę,
Panie władzo...
tam tritsus biegnie!
dobra.
Tam tritsus biegnie! Tam!
Jak on może biec?
Recydywista!
Jak on może biec?
Mam to, patrz, mam to.
Czyli... Cho, chodź, chodź, chodź.
Co, co?
Jak to jest możliwe?
Uuu.
Gdzie on jest?
Co? O, o nie! Czy to jest... O nie, czy to, czy to się... O nie! Jak to... Jak to przeżyć?
Panie Jezu, proszę się zachowywać.
O, jesz. Jesz tritsus.
Dobra. Panowie, przepraszam, ale muszę iść poszukać więźnia. O, jest więzień!
Nie! Panie władzo, to nie tak!
Jest więzień. Dobra, zapraszam, panie więźniu. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
To nie tak.
Panowie, e, czas na pływanie.
To nie tak. Ej, bo...
Ale plan był dobry.
Czemu? Ej, bo on... On, on odkrył... On odkrył coś złego.
On odkrył sposób.
Bug.
On odkrył sposób.
No,
Wie,
On o nie.
ten
On poznał...
strażnicy, strażnicy go nienawidzą.
najgłupszy.
On poznał tajną wiedzę. Zmoczyłeś go.
Masz sikami Doknesa. Masz, masz.
Uuu! E, pa...
Okej, dobra. Wszyscy są porówno, wszyscy są obsikani.
Doknes to się nie bije i nic mu nie jest.
Dobra, zapraszam, chodźcie się idziemy umyć.
Mnie to nie rusza.
Także słuchajcie, czas na pływanie w basenie. Kto pierwszy przepłynie basen i wróci z powrotem, tak jak w, za pierwszym razem, jak tutaj wszyscy siedzieliśmy w więzieniu, ten wygra... No nie.
Y
Ej!
No nie, oni uciekają.
Bo, nie!
Co wy tam robicie?
Ja tu utknąłem! Mnie tu wyssało! On chciał uciec.
Okej, zapraszam.
Jeszcze tritsus, on uciekł. A czy...
O, no nie no! Gdzie on jest?
Ej, to też uciekł. Czy tylko ja nie uciekłem?
Oni ciągle uciekają, no! Ja nie mam...
Dealer, musisz się nauczyć uciekać w końcu.
Nie mam jak ich ogarnąć. Dobra.
Masakra, nie? O nie! Eee, no nie miałem drugiej dźwigni.
No i co ty myślałeś sobie? Co ty so... Co ty sobie myślisz?
<laughs> Ej, bo tam doknes jest w środku.
Dobra, proszę, proszę. Gdzie?
Zmieszczony bardzo, tam w środku.
Nie ma go.
No pan wejdzie.
Jest, co jest?
Gdzie? Gdzie on jest?
Okej, dealer.
Ha, ha!
Dealer, chodź za mną, chodź za mną, dealer, szybko, szybko, szybko.
Co? E, o, nie umiem! <laughs> Gdzie jesteś? Nie! On mnie goni! O, o.
Za mną, za mną, tędy, tędy.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Patrz, patrz na to, patrz na to, chodź za mną.
No, no. I gdzie?
tritsus. tritsus, on tam jest.
Gdzie teraz?
Ha!
O, to nie jest Tritsus.
Ej, Zipek, to było pro, musisz mi przyznać, nie?
To było pro, no. Dobra, doknes, zapraszam, możesz wychodzić. Ogarnijcie się wszyscy, bo naprawdę się źle zachowujecie.
Ale my ogarnięci jesteśmy. Wybitnie ogarnięci jesteśmy.
Strasznie źle.
Ej, Karol, ja mam do ciebie sprawę.
E, dobra, panowie, nie ma, Karol, mam do ciebie sprawę, tylko proszę wracać do swoich cel wszyscy już.
Jaką masz? A dobrze, dobrze, panie władzo, już, już.
Raz.
To ja do, to ja do tej sobie wejdę.
Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, otwarte, zapraszam.
Ja tu? Okej.
Tak jest, do widzenia.
Co my razem? Jesteśmy w, w Doknesa celi.
Jeden, drugi i trzeci. Co? Czemu wy jesteście w dwójkę?
No bo, bo my razem będziemy od dzisiaj w tej celi.
Ale...
Bo razem raźniej, bo my mięskiem się
A,
Dobrze, dobrze, dobrze.
tutaj.
a, ma, a macie tam bidet?
To w takim razie to ja idę spać z Doknesem.
Dobra, ej, Tritsus, chodź na chwilę. Chodź, Tritsus, chodź tu, Tritsus.
Ej, słuchaj, w dobrej celi, no.
Co jest? Co chciałeś? Co jest?
Patrz, musi, musisz dać scale zero jeden i tutaj jest przejście na dół pod tym kotłem.
No, a to wiem, a ja tam zrobiłem to już, no. I co?
I teraz musisz dać jeden i szybko wejść do przodu.
Okej, ale ty bagujesz to!
Patrz.
Chłopie, ja tak zrobiłem.
Jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj.
Ale ja tak zrobiłem już, tak, ale co ty? Ej, on zobaczy zaraz.
Nie, tutaj jest, tutaj jest broń, tutaj jest broń.
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Zgłupiałeś, chłopie, co ty robisz? Co ty robisz?
Tutaj jest, tutaj gdzieś jest broń, naprawdę.
Tu... Ale co to za pokój jest w ogóle, chłopie? Co to jest?
O nie, za, ej, zamknąłem nas tu. O dobra, mam.
Ej, tu coś jest, właśnie widzę, co to jest? Tu jest broń, tu jest lawa.
Jest, jest lawa i jest dźwignia.
Mhm, mhm.
Dobrze.
Ej, mamy dwie dźwignie, możemy zwiać. Czy też masz dźwignię?
Możemy, możemy zwiać, a tutaj jest jeszcze wyjście.
Skąd ty znasz plany tego więzienia? Dobra, ale tu my nie wyjdziemy. Jak mamy stąd wyjść?
Przez cały odcinek ja łaziłem tutaj i szukałem wszystkich wyjść.
Ej, tu się da wyjść. Ej, ty tu wyczaiłeś wszystko. Ej, ale jak my zwiewamy?
Tak.
Masz dźwignię?
E, nie mam. Ty masz jedną.
No wiem, mamy dwie dźwignie, ale nam nie starczy, bo musimy stąd uciec, ale tu jest jakieś przejście.
Starczy nam. Tutaj jest druga zamknięta.
Okej, ale czy musimy wejść tędy? Musimy tędy iść, chodź. Halo? Wszystko git?
Panowie, gdzie wy jesteście?
My w celi jesteśmy bardzo
My śpimy, ale jako bardzo
Jak w
mali.
mali.
celi? Jak ja was
Nie, bo jedno łóż-
Bardzo mali jesteśmy.
nie widzę?
Panie władzo.
łóżko było małe i się zmniejszyliśmy.
Tak, było małe łóżko i nie widzi pan władza nas? My pana władzę super widzimy.
No, no nie.
Doskonale.
Tak, widzimy, że aż cię czujemy.
Tak, dokładnie.
Gdzie wy jesteście?
No, w naszej celi.
Szukam was. No nie ma was! Co wy gadacie, głupoty?
Jak nas nie ma?
Gdzie wy jesteście?
Panie władzo, my... Chodzi pan władza teraz. Chodzi się, rozgląda. Yy, jakieś...
Nie, nieprawda. Stoję.
No, no, dokładnie. Stoi pan w miejscu i się nie rusza.
Nie, chodzę.
Cho...
Chodzisz bez ruchu, no!
To się nie zgadza, bo się ruszam. Gdzie wy jesteście do cholery jasnej? Zaraz was znajdę.
Tritsus? Tritsus.
Panowie, my, ja myślałem, że my się lubimy wszyscy, nie?
Gdzie ty jesteś, dealer?
Żeby... O nie! Uciekli! Nie!
Czemu Tritsus nie zwiał?
Nie! Nie, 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 nie.
Czemu Tritsus nie zwiał? E, o, o, lol, szkielet.
Gdzie?
O, o lol, szkielet, okej. E, co się dzieje?
Panowie, wy byliście w więzieniu, bo tu jest bezpiecznie. Nie chciałem, żebyście wychodzili na ten niebezpieczny świat.
Ja, ja wierzę, panie władzo, że pan władza chciał dobrze, ale o, czy to jest...
Ale...
O mój...
Ale ja przypominam, że jestem niepełnoletni.
Ty...
Dobra, młody, młody, chodź, wychodź.
Nie.
Nie? No dobra, to zamykam
O, jesteś! Ej,
Udało się,
was znowu razem.
musimy Doknesa, musimy Doknesa uwolnić jeszcze, bo ja mam
chodź.
Nie, ja, ja będę...
plan.
Ej, no.
Ej, panie władzo, bo my tu jesteśmy przy tym O X-ie na czerwonym.
O, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Pan nas widzi?
Nie, nie widzę. Jestem zajęty.
O nie.
Jak to?
Czym?
To nie są gumy kulki.
E, siedzeniem z Doknesem w jednej celi.
Ale naprawdę... Co tam się...
To nie są gumy kulki.
Co, co się dzieje?
Doknes. Doknes.
Ej.
Ej, chodź!
Ja ci mówię, że są.
Panie władzo!
Strażnik, chodź tu!
Strażnik!
Strażnik!
Oj, uciekasz, ja lubię, jak uciekają.
Strażnik!
Chodź.
Strażnik! Co ty? Frajer jesteś, strażnik?
Kurde.
Ej, co ty robisz? Ty, czemu to plazłeś? Chodź tu. Panie władzo?
Tak?
E, bo my na tym O X-ie czekamy. Czy ja czekam?
Mhm.
Bo ja chciałem wrócić do więzienia, ale nie wiem, czy to tędy.
Aha.
Naprawdę, bo ja doceniłem po tych wszystkich staraniach
No.
to, yy, czym jest to więzienie dla mnie. Zrozumiałem, że to jest coś więcej.
Mhm.
I chciałem wrócić, tylko nie wiem, czy mogę tędy. Czy ten...
Dawaj to, dawaj to już. Dawaj to.
Co?
To się źle skończy.
Co?
Dawaj tą dźwignię.
A czemu tu jest, czemu tu jest dźwignia?
Dawaj dźwignię.
Co się dzieje?
On zabrał dźwignię, no! Ach. Co ty tu robisz? Panowie, co wy tu robicie?
O, dobrze,
Co wy? Co wy
<laughs> Dobrze,
dobrze,
robicie?
dobrze,
No nie!
dobrze, dobrze,
dobrze, dobrze! Pyk, pyk!
No, come...
dobrze.
I klawisza, klawisza gnoisz!
No, come on!
Nie, nie da, nie
Gnoisz klawisza, dobrze!
Nie!
daj mu wyjść, dobrze, dobrze,
Nie!
Woo!
wszystko się spaliło to jego.
Doknes! Doknes! E, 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 już zabiliśmy, zabiliśmy strażnika.
Mam, mam dźwignię! Chodź! No, no to chodź, mam dźwignię.
<laughs> Jakby...
Ja mam dźwignię.
Panowie,
A, okej, to dobra.
Dobra, uciekamy.
panowie,
Ej, to
Zapraszam, zapraszam,
panowie, tutaj jestem!
jest!
Tu jestem po prawo!
zapraszam.
Po prawo tutaj!
Wolność!
Panowie, tutaj!
Jest!
Otwórzcie mi, proszę!
<laughs> Nie, nigdy.